Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media. Dziękuję, miłego oglądania.
Faktycznie poważna dyskusja na temat bezpieczeństwa. Jakby nie patrzeć na to, mówimy o najważniejszych momentach, czyli granicy, bezpieczeństwie wewnętrznym i opiece wewnętrznej za pomocą SOP-u. Jeżeli przyjąć, a tak trzeba przyjąć, że sztuka amunicji kosztuje 1 zł, to policjant raz na kwartał wystrzeliwuje 5 zł i skarb państwa tylko na tyle stać. 5 zł. Jeden policjant. Proszę państwa, od pozycji stojąc na 25 metrów, 10 metrów strzelanie niczego nowego nie wnosi. Policjant musi mieć wykształcony system zachowań i celowania intuicyjnego. Każdy, kto się zna na broni, wie, o czym ja mówię. A nie może dochodzić do takiej sytuacji, że parę lat temu dwóch funkcjonariuszy, jedna pani, jeden pan, oddało 17 strzałów z odległości 5 metrów do przestępcy i trafili go raz w udo. Tak po prostu nie może być. Policja musi być, proszę państwa, wyszkolona, szczególnie mechanicznie. Co do istoty sprawy, odnoszę wrażenie, że w pana sprawozdaniu za mocno trochę wybrzmiał efekt zbrojenia policji przeciwko obywatelom, bo czym innym jest kupowanie zbroi, czym może być kupowanie kasków, ochrony całej głowy i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem po co. Policja nas ma chronić, a nie nas atakować. Dlatego też do policjantów chcę też powiedzieć, zobaczcie, wszystko się robi dla was. Podwyżki, wasz status życiowy, wasze warunki pracy. Już nie musicie sobie kupować ołówków, długopisów, czy też papieru do maszyny do pisania, bo tak jeszcze niedawno było. Ale pamiętajcie, nie dawajcie się prowokować przeciwko obywatelom. Jesteście dla obywateli, a płacą wam obywatele, nie ministrowie. Zbliża się święto narodowe. Nie dajcie się złym policjantom podpuścić do prowokacji. Pamiętajcie, że to jest święto narodowe i będą tysiące Polaków, dziesiątki tysięcy Polaków manifestować swoją polskość. I wy macie być z nami. Co do samego podsumowania dalszego Straż Graniczna, proszę państwa, no jak nie zauważyć faktu, że organizacje międzynarodowe mówią, że na Ukrainie w tej chwili jest, proszę państwa, około miliony sztuk broni lewej. Polegało to na tym, że wystawiało się na przykład w Kijowie skrzynię z automatami AK-47 i każdy sobie brał i szedł. Nikt nie ewidencjonował niczego. Mamy otwartą granicę praktycznie z Ukrainą. Jeżeli dzisiaj policja zgłasza ponad 9 tysięcy przypadków napaści z bronią i większość z nich to są Gruzini bądź Ukraińcy, to mamy do czynienia z katastrofą bezpieczeństwa polskiego. Trzeba granicę uszczelnić ukraińską również. Nie możemy trwać ciągle w hipotezie, że będzie dobrze. Będzie coraz gorzej. Policja musi bronić granic razem ze strażą i musimy zadbać o siebie.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Wdrożenie programu modernizacji w latach 2022-2025 miało zapewnić dalszą modernizację Policji, Straży Granicznej, Państwowej Straży Pożarnej i Służby Ochrony Państwa. Brzmi pięknie, ale przyjrzyjmy się faktom. Pan minister raczył mówić wyłącznie o pieniądzach, ale panie ministrze, służby mundurowe to nie tylko pieniądze, to przede wszystkim ludzie. Zacznijmy od policji. W 2021 roku w polskiej policji pracowało 100 557 funkcjonariuszy. Z kolei na początku 2024 roku liczba policjantów wynosiła 96 698, a liczba wakatów przekroczyła 12 tysięcy. Gdzie tu sens? Ale znacznie mniejsza liczba policjantów to nie jedyny efekt prowadzonej polityki ostatnich rządów. Każdy z policjantów w ramach doszkolenia zawodowego trenuje chociażby strzelanie. MSWiA powinno się spalić ze wstydu wobec faktu, iż zdarza się, że polscy policjanci podczas doszkalania dojeżdżają kilkadziesiąt kilometrów na strzelnicę i oddają 5 strzałów, 5 pestek. Na więcej naboi pieniędzy podobno nie ma. Przecież to jest zwiększenie zagrożenia dla policjantów, a nie wspieranie polskich funkcjonariuszy. A może pan minister chciałby odwiedzić komendy policji, żeby zobaczyć, na jak nowoczesnych komputerach pracują polscy policjanci? Albo porozmawiać z policjantami, którzy zamiast działać w terenie, bo przecież po to zdecydowali się zostać policjantami, tracą czas na pisanie raportów, bo na samym końcu dla polityków liczą się wyłącznie statystyki, a nie liczba osób, którym realnie pomogli funkcjonariusze. Lista patologii jest długa, więc przejdźmy do Straży Pożarnej. Czy to jest normalne, że strażacy, którzy oddają całe swoje serce, ratując ich życie, życie ludzi i dobytek, czekają latami na awans tylko dlatego, że komendanci są zmuszeni do tego, aby zamiast nagradzać najlepszych strażaków, musieć szukać oszczędności i wstrzymywać awanse? Codziennością jest sytuacja, gdy zasłużony strażak, odchodząc na emeryturę, zostawia nieobsadzony etat, a komendant ze względu na braki w strażackiej kasie pozostawia wakat nieobsadzony lub awansuje innego strażaka, ale na znacznie niższe stanowisko, żeby było taniej. Na tym ma polegać wzmocnienie motywacyjnego systemu uposażenia funkcjonariuszy? Przecież to już nawet nie jest tragiczne. A może pomówmy o Służbie Ochrony Państwa, bowiem program modernizacji zakłada większą liczbę etatów, a tymczasem fakty mówią same za siebie. Liczba odejść ze służby w pierwszym kwartale 2023 roku była ponad dwa razy większa niż w roku 2022.
Program modernizacji doprowadził do sytuacji, gdzie w formacji ochraniającej najważniejsze osoby w państwie poziom wakatów zbliża się do 30%. Możemy tworzyć kolejny dokument i kolejny program modernizacji, ale jeśli rząd nie weźmie się do pracy, możemy zapomnieć o realnych zmianach w polskich służbach. W służbach, w których funkcjonariusze ciężko pracują i narażają swoje życie, wykonując swoje obowiązki wobec ojczyzny i obywateli. Panie ministrze, powinniście się wstydzić.
Służby narzekają na to, że mają bardzo dużo wakatów. Ale to wyście jeszcze 3 lata temu robili z funkcjonariuszy durni w czasie COVID-u. Ja sam miałem 2 wyroki karne uniewinniające za mandaty, które mi policjanci nakładali. I to jest wasza wina. Straż Graniczna 150 etatów na 1,5 tysiąca być może gorącej granicy. To jest poważne? W 23 roku przekazaliście prawie 6 milionów sztuk amunicji, kilka tysięcy karabinów na Ukrainę, a coście kupili? 400, 10%. I to jest w porządku, to jest wzmacnianie służb. Kolejna rzecz to jest przede wszystkim to, że trzeba namawiać w tej chwili funkcjonariuszy, żeby wyrabiali sobie pozwolenie na broń, bo to jest jedyna szansa, żeby zdobywali nawyki strzeleckie. Tyle broni, ile wyście kupili, to w moim klubie strzeleckim członkowie więcej niż wy w skali całego kraju. To jest poważne, panie ministrze? Panie ministrze, rozbrajacie rozbrojone społeczeństwo. Takie pomysły się pojawiają w sytuacji, gdzie za chwilę możemy mieć gorąco. Kto będzie na ulicach pilnował, jak wy będziecie mieli inne zadania? Po prostu trzeba rozsądnie. Bandyci mają broń. Za chwilę pójdą potoki broni ze wschodu, bo pójdą, tak jak w latach 90. z Bałkanów. Będą sobie drukować tą broń na drukarkach 3D. Będą sobie wyrabiać. Po prostu rozsądnie podejdźcie do tego. Dziękuję bardzo.